Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził rzepkę oglądać co dzień.
No piękna, piękna.
Wyrosła rzepka piękna i krzepka. Schrupać by z rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę, nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Babcia! Babcia, chodź! Ja złapię rzepkę i zanieś babci.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
By się ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek.
Jestem sobie mały kotek, dziś pokażę wam koci świat i kocie sprawy. Tutaj jest mój szary płotek, swoje miejsce mam, oto on.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka.
Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąską ścieżynką wąską.
Chodźże tu, gąsko.
Wąską dróżką przez podwórko idą gąski wesolutko. Każda gęga, na śniadanku spieszą się.
Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długoogon.
Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, szopki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, szopki na śniadanie.
Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za...
Pocą się, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, żabka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, a na pkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.